Dzień dobry. Nazywam się Zbigniew Filipczyk. Kandyduję na burmistrza gminy i miasta Bisztynek. Od trzydziestu pięciu lat zajmuję się gospodarką komunalną i mieszkaniową na terenie naszej gminy. Jestem też rolnikiem. Znam zarówno problemy naszego miasta, jak i naszej wsi, gdyż z nimi borykam się, tak jak nasi kandydaci do Rady Miejskiej w Bisztynku.
Zły stan dróg.
Gospodarka odpadami.
Brak sieci kanalizacyjnej, brak przyłączy do światłowodu.
Wygląd budynków w mieście.
Uboga oferta aktywizująca dzieci i seniorów.
Krótkoterminowe projekty bez pomysłu na kontynuację.
Brak strategii na rozwój turystyki w naszej gminie.
Bezpieczeństwo na drogach w całej gminie.
Te problemy nie znikną dzień po wyborach. Współpraca burmistrza i Rady Miejskiej powinna służyć mieszkańcom i być skupiona na właściwych rozwiązaniach dla naszej społeczności gminnej. Uważam i wierzę, że
współpraca,
Rzetelność,
pozytywne nastawienie,
kreatywność,
komunikatywność,
umiejętność słuchania,
pracowitość, odpowiedzialność.
To są podstawy budowania każdej społeczności.
Jesteśmy z mieszkańcami dla mieszkańców. Idźcie na wybory siódmego kwietnia.